Sierpień, ósmy miesiąc 2024 roku obfitował w wiele ważnych wydarzeń sportowych. Najważniejszymi z nich oczywiście były Igrzyska Olimpijskie i Igrzyska Paralimpijskie. A co jeszcze działo się w tym miesiącu, to przybliżę Państwu w podsumowaniu sierpnia 2024 roku na kanale Krótko o Sporcie. A w dzisiejszym odcinku deszcz medali na Igrzyskach Olimpijskich i Paralimpijskich. Katarzyna Niewiadoma wygrywa Tour de France 2024. Polska wspinaczką stoi Natalia Kałucka mistrzynią Europy, Patrycja Chudziak wicemistrzynią Europy. Wioślarskie Mistrzostwa Świata w konkurencjach nieolimpijskich Jessica Sobocińska i Katarzyna Wełna mistrzyniami świata w dwójkach podwójnych bez sterniczki. Mistrzostwa Świata U20 w lekkoatletyce. Sukcesy Polaków i przyszłość polskiej lekkiej atletyki. Szymon Pietraszek i Jakub Krzemiński mistrzami świata w siatkówce plażowej do lat 19. Zacznijmy od zdecydowanie najważniejszej i pewnie najprzyjemniejszej informacji sierpnia i w ogóle trzylecia, bo przypomnijmy, tak jak już mówiłem w moim sprawozdaniu z Igrzysk Olimpijskich, bardzo szczegółowym sprawozdaniu z Igrzysk Olimpijskich, ta olimpiada, czyli okres między Igrzyskami Olimpijskimi, trwał nie 4, a 3 lata. Jedyne złoto polskie na tych igrzyskach Aleksandra Mirosław, wspinaczka sportowa, dwa rekordy świata, dwa najlepsze wyniki na świecie w historii w ogóle wspinaczki sportowej kobiet, złoto, czas 6:06 Aleksandra Mirosław. No i nie sposób wspomnieć także o drugiej polskiej medalistce w wspinaczce sportowej Igrzysk Olimpijskich, we wspinaczce sportowej, czyli Aleksandrze Kałuckiej, brązowy medal, także wielkie brawa dla niej, ale pamiętajmy także o wszystkich innych naszych medalistach olimpijskich z sierpnia i nie tylko z sierpnia, ale w podsumowaniu sierpnia wspomnę medalistów olimpijskich z sierpnia 2024 roku. To jest siatkarze, nasza drużyna po 44, jak nie 8 latach, 48 latach zdobyła w końcu ten upragniony medal olimpijski. Po 24 latach przełamali tą klątwę ćwierćfinału. No i co? Trener Nikola Grbić doprowadził naszych chłopaków do wicemistrzostwa olimpijskiego. No bardzo zacięty półfinał ze Stanami Zjednoczonymi, ale to już wszyscy wiemy. No, cierpienia, może nie cierpienia, bo to jednak finał olimpijski, ale trudności w meczu z Francją poskutkowały srebrem Igrzysk Olimpijskich. Srebro Julii Szeremety, no chyba najbardziej niespodziewany medal tych igrzysk. 20, teraz już 21-letnia polska pięściarka.
Naprawdę no, niesamowite jest to, co ta dziewczyna zrobiła, bo mało kto chyba o niej przed tymi igrzyskami słyszał, a dokonała czegoś wielkiego i ma to srebro, ma srebro Julia Szeremeta, tego jej już nikt nie odbierze. Cofam swoje słowa sprzed kilku sekund. Najbardziej niespodziewanym medalem tych igrzysk było srebro w ostatnim dniu Darii Pikulik. Cały naród myślał, że będzie 9 medali i najgorszy wynik od igrzysk w Helsinkach, w Melbourne. A tutaj proszę bardzo, 10. medal Daria Pikulik. Kolarstwo torowe. Co tu dużo mówić. Zaskoczenie, bardzo przyjemne zaskoczenie. Pamiętamy także jej wypowiedź jeszcze przed jej medalem olimpijskim dla telewizji polskiej, w którym to mówiła, że strój otrzymała na dzień przed kombinezon startowy, otrzymała na dzień przed swoim startem, a ze strony Związku Kolarskiego nie miała żadnego wsparcia. No i podobno źle się w tym Związku Kolarskim dzieje. Nie podobno, tylko na pewno, bo to wykazał audyt, ale o tych audytach to nie wspominajmy, bo nie chcę tutaj wchodzić na tematy polityczne. W każdym razie Daria Pikulik wicemistrzynią olimpijską, brąz Igi Świątek to też jest warte przypomnienia, bo Iga naprawdę przeżywała bardzo, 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 bardzo przeżywała porażkę w półfinale. No i co? Półfinał przegrała, miała jeszcze jeden mecz i ten mecz wygrała, zrobiła to, co do niej należało, chociaż nie jest to dobre sformułowanie, zrobiła to, co do niej należało, bo to jest sport, ale z Anną Karoliną Schmiedlową wygrała 6-2, 6-1 i może cieszyć się z brązowego medalu Igrzysk Olimpijskich, chociaż apetyt no, i w naszych sercach, w sercach kibiców i w sercu Igi Świątek jest na więcej. Na to szansa będzie jeszcze w Los Angeles za 4 lata, w Brisbane za 8 lat i kto wie, kto wie, może za 12. Iga jest jeszcze dosyć młodą zawodniczką, jeszcze trochę tej kariery ma przed sobą, także nawiązuję tutaj też do komentarzy po jej przegranej w Cincinnati, o której też będę mówił. No, że się skończyła wcale nie, popatrzmy, Iga Świątek święci triumfy. O brązie Aleksandry Kałuckiej już wspominałem, no i tutaj warta wspomnienia jest jeszcze nasza Natalka Kaczmarek w biegu na 400 metrów. Najpierw Irena Szewińska te kilkadziesiąt lat temu, teraz Natalia Kaczmarek zeszła poniżej 40, 50 sekund z czasem 49 sekund i ileś tam setnych, już nie pamiętam dokładnie ile, w każdym razie brązowy medal jest jej i to oni są naszymi bohaterami, medaliści olimpijscy. Igrzyska paralimpijskie, o tym już wspominałem wczoraj w podsumowaniu Igrzysk Paralimpijskich. W sierpniu mieliśmy medale, dwa złote medale Kamila Otowskiego w pływaniu, no i kilka jeszcze innych, ale właśnie najważniejszym był ten medal Kamila Otowskiego. O tym wspominałem już, także nie będę się po raz kolejny powtarzał.
Tak jak mówiłem, szacun dla tych sportowców. Katarzyna Niewiadoma zwyciężczynią Tour de France Kobiet 2024. Co to był za wyścig, szanowni państwo? Co to były za emocje? No bo kto by uwierzył, gdybym powiedział po drugim, po trzecim etapie, że Kasia Niewiadoma wygra Tour de France. Tam Demi Vollering przecież miała taką przewagę. No trochę tą przewagę jakby roztrwoniła ta kraksa, która miała miejsce na czwartym bodajże etapie, albo na trzecim, albo na czwartym etapie. No i tak drżeliśmy trochę o tą przewagę, drżeliśmy, ale ostatecznie po tym emocjonującym, to za mało powiedziane, po tym, nie mam słów, etapie z podjazdem na Alpe d'Huez, z metą na Alpe d'Huez, no Kasia po prostu zrobiła wszystko, co mogła i proszę bardzo, dojechała do mety z przewagą w klasyfikacji generalnej oczywiście, bo etap wygrała Demi, ale z przewagą Kasia wygrała ten Tour de France 4 sekund nad właśnie drugą Demi Vollering. Zaryzykuję stwierdzenie, że to największy sukces w polskim kolarstwie i nijak nie umywa się do tego, no może trochę, ale większy sukces niż trzecie miejsce Zenona Jaskuły w 1991 albo drugim na Tour de France. Kasia, jesteś wielka, jesteś najlepsza. Chapeau bas. A jak już przy sukcesach jesteśmy, no to wspinaczka sportowa. Natalia Kałucka, mistrzynią Europy, Patrycja Chudziak, wicemistrzynią Europy. Polska wspinaczką stoi. Bliźniaczki Kałuckie są mocne, są mocne, ale zobaczmy, jak mocna jest polska wspinaczka. Aleksandra Mirosław, złoto Igrzysk Olimpijskich, 6,06 rekord świata. Natalia Kałucka, złoto Mistrzostw Europy, 6,98. Proszę bardzo. Jej siostra bliźniaczka Aleksandra Kałucka, brąz Igrzysk Olimpijskich, 6,34, 6,38, rekord życiowy. Proszę bardzo. Patrycja Chudziak, wicemistrzyni Europy. Nie powiem Państwu dokładnie z jakim czasem, bo nie pamiętam, ale niesamowite, niesamowite. W pięknych czasach dla polskiej wspinaczki żyjemy. Doceńmy to. I miejmy nadzieję, że nasze juniorki i ta ciągłość pokoleniowa będzie zachowana i w przyszłości też takie sukcesy będziemy odnosić. Zmieniamy dyscyplinę, wioślarstwo, Mistrzostwa Świata Seniorów, Mistrzostwa Świata poniżej 23 lat i Mistrzostwa Świata no w konkurencjach nieolimpijskich. Katarzyna Wełna i Jessica Sobocińska mistrzyniami świata w dwójkach podwójnych bez sterniczki. Niesamowity czas, niesamowity rekord świata, niesamowita przewaga i można tą niesamowitość dziewczyn stopniować. 7 minut 17 sekund 2 setne. Gigantyczna przewaga nad drugą osadą. Warto dodać, że Kasia Wełna startowała również w Igrzyskach Olimpijskich, też w dwójce podwójnej. Tylko że Tak dwójce podwójnej po prostu. I zajęła tam chyba w finale B drugie miejsce albo trzecie, co ostatecznie przełożyło się na dziewiątą pozycję w klasyfikacji ostatecznej. No niesamowity wyczyn naszych dziewczyn i również gratulacje. Takie informacje lubię przekazywać. Same pozytywne informacje, bo tutaj o słabych występach nie ma czegoś takiego jak słabe występy. Przede wszystkim są nieco lepsze i nieco gorsze. Nie ma czegoś takiego jak słabe występy naszych reprezentantów. Przy wioślarstwie i przy dobrych informacjach zostajemy. Kinga Kusiowska, Rozalia Linowska, Ania Klibenko i Gabriela Stefaniak, wicemistrzyniami świata w czwórce podwójnej kobiet, no oczywiście juniorów, ale wicemistrzostwo to wicemistrzostwo. No dziewczyny też wspaniale się spisały, trochę straciły do liderek, do mistrzyni, ale polskie wioślarstwo ma przyszłość. Chwilę musiałem pomilczeć, ale tak. Polskie wioślarstwo ma przyszłość i ja wierzę, że będzie dobrze. Polecę klasykiem cytat, który zna bardzo wiele osób, jak nie każdy. Plotki o mojej śmierci są przesadzone. Tak właśnie wioślarstwo zasługuje na takie miano. Jakub Woźniak, Konrad Domański mistrzami świata w dwójce podwójnej mężczyzn. Nie wiem, jaka była przewaga, ale wiem, że nasze chłopaki są mistrzami świata i to jest sukces. To jest naprawdę sukces. Jeżeli się rozwiną panowie tak, jak się rozwijają teraz, no to na Igrzyskach Olimpijskich już może nawet w Los Angeles, chociaż będzie ciężko, ale to są 4 lata, pamiętajmy. 4 lata, tak? Nasi panowie mają szansę coś osiągnąć. Na chwilę zmieńmy dyscyplinę, ale tylko na chwilę, bo tutaj, proszę bardzo, siatkówka plażowa. Szymon Pietraszek, Jakub Krzemiński, mistrzami świata w siatkówce plażowej U19. No, niesamowity turniej w ich wykonaniu, naprawdę musieli się przebijać od kwalifikacji, pierwsza runda, druga runda, potem pierwszy mecz, drugi mecz, trzeci mecz, ćwierćfinał, półfinał i finał. I w finale pokonali parę litewską lub łotewską, Szalkowskis Jandzierkajskis 2-0. Ojej, nie umiem czytać tych nazwisk. Co najważniejsze, nasi panowie mistrzami świata w siatkówce plażowej. Powracamy do wody, bo 3 medale na Mistrzostwach Świata w kajakarstwie na dystansach nieolimpijskich wywalczyli nasi reprezentanci Wiktor Głazunow, Oleksij Koliadycz i Jakub Stepun. Oleksij z ogromną przewagą wygrał to złoto i mógł usłyszeć Mazurka Dąbrowskiego na podium. Wiktor z przewagą 0,07 sekundy nad drugim Niemcem wypłynął na metę, a Jakub Stepun został wicemistrzem. No oczywiście kategoria K1 200 metrów, Wiktor Głazunow C1 5000 metrów i Oleksij Koliadycz C1 200 metrów. Panowie Gratulacje. W ogóle polska woda ma przyszłość i to mówię. Wiktor, pamiętamy, niósł wraz z Julką Szeremetą flagę na ceremonii zamknięcia, bo to są młodzi ludzie i to jest przyszłość naszego sportu. Za dużo się w tym takim normalnym, w cudzysłowie, sporcie nie dzieje, no bo wiadomo, Igrzyska Olimpijskie i wszyscy sportowcy, większość, zdecydowana większość sportowców, bo Stepun i Głazunow byli na igrzyskach, odpoczywa. No a proszę bardzo, korzystamy z okazji i wyławiamy medale. Dużo wody, oj, dużo wody w tym odcinku. Hanna Danek, mistrzynią Europy w slalomie kajakowym K1 juniorek. To jest następczyni Klaudii Zwolińskiej i proszę zapamiętać moje słowa. Ba, następczyni, ona się jeszcze będzie ścigać z Klaudią Zwolińską i może wygra z Klaudią Zwolińską. Czego jej naprawdę życzę, bo ta dziewczyna ma przyszłość. Mam obawy, że my z wody już nie wyjdziemy w tym odcinku, ale takie informacje można przekazywać. Mikołaj Kulka, Michał Rańda, Cezary Litka i Daniel Gałęza, mistrzami świata w czwórce podwójnej mężczyzn na młodzieżowych mistrzostwach świata w wioślarstwie. Genialny występ Polaków. Nie wiem z jakim czasem, ale wiem, że zostali mistrzami świata. To się liczy, nie liczy się czas, liczy się medal, tak jak to powiedziała jedna z naszych medalistek paralimpijskich, Karolina Kucharczyk, po swoim występie, tylko że to w skoku w dali to była odległość, ale to nieważne. Mistrzowie świata w czwórce podwójnej mężczyzn, Mikołaj Kulka, Michał Rańda, Cezary Litka, Daniel Gałęza. No to zmieniamy dyscyplinę i zmieniamy już chyba na dobre. Gabriela Kaczmarczyk, wicemistrzynią świata juniorek w wyścigu eliminacyjnym w kolarstwie torowym. Ta dziewczyna jest niesamowita. Związek Kolarski po raz kolejny, kolarstwo torowe i narzekanie na Polski Związek Kolarski, ale to nic nowego. Ta dziewczyna ma bodajże dopiero 18 lub 19 lat, także przyszłość polskiego kolarstwa. Musiała sama zrobić zbiórkę, sama zebrać pieniądze, no oczywiście przy pomocy darczyńców, żeby wyjechać na te mistrzostwa świata. No i proszę, odwdzięczyła się srebrem Mistrzostw Świata i o to chodzi. Gabriela Kaczmarczyk, wicemistrzynią świata juniorek w wyścigu eliminacyjnym kobiet. Mówiłem, że Polska wspinaczką stoi, chodziło mi głównie o wspinaczkę kobiet, ale patrząc na sukcesy Oskara Szaleckiego, ma się nadzieję, że będzie on następcą Marcina Dzieńskiego i że pójdzie w jego ślady, a może będzie się inspirował siostrami Kałuckimi albo Olą Mirosław i coś w tej seniorskiej karierze, no na pewno już osiągnie, no tutaj jeszcze w juniorskiej, ale w karierze wicemistrz świata we wspinaczce sportowej na czas. Chciałem Państwu przypomnieć o wspinaczce sportowej. Koszykówka 3x3 kobiet. No nasze panie, które niestety nie zakwalifikowały się na Igrzyska Olimpijskie.
Zajęły czwarte miejsce na Mistrzostwach Europy. Skład: Weronika Telenga, Klaudia Gertchen, Aleksandra Ziemborska i Anna Pawłowska. One pokonały, nasze dziewczyny oczywiście pokonały między innymi Łotyszki. No i to jest wielki sukces. No niestety przegrały z Hiszpanią 13-21 w meczu o brązowy medal, ale to nieważne, bo to jest dobry prognostyk na Los Angeles 28. Teraz już wszędzie będę patrzył w perspektywie następnych Igrzysk Olimpijskich, bo o to w sporcie chodzi. Od igrzysk do igrzysk mamy ten okres olimpiady i niech ta olimpiada trwa. Pamiętamy dobry występ naszych siatkarek na Igrzyskach Olimpijskich. Znaczy, dobry, może i to za dużo powiedziane. Występ na Igrzyskach Olimpijskich naszych siatkarek. Nasze siatkarki U20, dziewczyny młode, perspektywiczne, zdolne, ładne w dodatku. Dobrze, to źle zabrzmiało. Na czwartym miejscu w Mistrzostwach Europy U20 w decydującym o brązie meczu przegrały z Belgią 2-3. Ale to nic. Zobaczycie, te dziewczyny będą w przyszłości stanowić trzon naszej reprezentacji wraz z Magdaleną Stysiak, z Marią Stenzel, z Julitą Piasecką. Tych siatkarek jest dużo i one naprawdę coś mogą osiągnąć. A jak już w kwestii przyszłości naszego sportu jesteśmy, Mistrzostwa Świata U20 w lekkoatletyce, czyli 4 medale Polaków, z tego co dobrze liczę. Srebro, sztafeta mieszana 4x400 metrów w składzie Jakub Szarapo, Wiktoria Gajosz, Stanisław Strzelecki, Zofia Tomczyk i w eliminacjach Michał Kijewski. 3 minuty 21 sekund 92 setne. Następny, no i srebro oczywiście. Kolejny medal to Hubert Trościanka, rekord Polski juniorów 8230 punktów i przegrał tylko z wybitnym w tym wyścigu, można powiedzieć, w tych zawodach po prostu, Czechem, ojej, zapomniałem imienia i nazwiska, nieważne, w każdym razie srebro, wicemistrzostwo świata U20 Huberta Trościanki, wicemistrzynią świata została także Wiktoria Gadajska, 400 metrów przez płotki, 56,87, niesamowita pogoń w końcówce, lekkoatletyka jest, za to właśnie ją lubię i dlatego ją uprawiałem, trenowałem przez parę lat, chociaż trenowanie to za dużo powiedziane, ale dobrze, 56,87, wicemistrzostwo, chciałem powiedzieć olimpijskie, ale nie, wicemistrzostwo świata U20, Julka Adamczyk, brąz, 6,34, Mistrzostwa Świata U20 oczywiście, skok w dal kobiet, no to jest zawodniczka perspektywiczna, która się rozwinie, mamy Anię Matuszewicz, mamy Nikolę Chorowską. I co? Będziemy mieć Julkę Adamczyk, 3 zawodniczki w Los Angeles w skoku w dal, tylko nie wiem, czy tam nie ma limitu krajowego.
Dwóch zawodniczek, tak jak było to na igrzyskach w Paryżu w wspinaczce na czas. W każdym razie Julia Adamczyk 6,34, brązowy medal. No tak jak już mówiłem, wspominałem na początku, Iga Świątek pokonana w półfinale WTA 1000 w Cincinnati, teraz we wrześniu rozpoczyna ten chiński, azjatycki swing, czyli Seul, Wuhan, Pekin i pewnie o czymś tam jeszcze zapomniałem. No i WTA Finals, wiadomo, które w sumie też w Azji, Arabii Saudyjskiej, ale to jeszcze trochę. No i występ poniżej oczekiwań w czasie US Open, ostatniego szlema w roku. Dobrze, w Cincinnati też pokonana, ale nie o to chodzi. Dajmy Idze czas. W końcu nie bez powodu jest 119 tygodni, czy nawet już 120 tygodni na pozycji liderki rankingu WTA. I pozytywna informacja na koniec. Polscy hokeiści z awansem do dywizji A Euro 2025. Awans na Euro 2025 w dywizji A. Może tak powinienem powiedzieć, bo to jest właśnie to. Pamiętacie Państwo, jak bardzo ekscytowałem się hokejem na trawie w czasie Igrzysk Olimpijskich? To jest właśnie to. To jest ta drużyna, która awansuje na Igrzyska Olimpijskie 28 i wtedy będę się ekscytował tym sportem jeszcze bardziej, pomimo że mówiłem, że nikt tego nie ogląda i tak trochę kolokwialnie mówiąc, cisnąłem sobie bekę z tego. Polscy hokeiści z awansem, polskie hokeistki niestety przegrały w finale i zagrają w dywizji B. Na sam koniec warto jeszcze wspomnieć, tutaj nie mam grafik niestety, ale przeczytam ze skryptu. Judo, Mistrzostwa Świata Kadetów U18, 6 medali Polaków. Zuzanna Banaszewska, kategoria 70 kg, Hajna Zajcewa 63 kg, Amelia Ptasińska 63 kg, Sandra Walędzik 40 kg, Barbara Twarowska 48 kg i Jakub Kurowski 60 kg. To niesamowity sukces naszych reprezentantów i daje nadzieję, że w judo, w zapasach, w taekwondo, w sportach walki siłowych będziemy mocni. Ja wiem, może i to jest ta propaganda sukcesu, jest wspaniale, jest wspaniale, a z igrzysk przywozimy 10-11 medali, ale to nie o to chodzi. To chodzi o dobre występy, o prestiż imprezy, o tą satysfakcję z tego, że wow, startuję na Igrzyskach Olimpijskich. Ale to nie o tym jest odcinek. Igrzyska Olimpijskie się skończyły, Igrzyska Paralimpijskie się skończyły, wrzesień jeszcze się nie skończył, jeszcze trwa i trwa w najlepsze. Jutro rozpoczyna się sezon Plus Ligi i jutro zapowiedź Plus Ligi 13 września 2024, 14 września 2024, hit pierwszej kolejki Plus Ligi, Projekt Warszawa, Zaksa, Kędzierzyn, Koźle. A ja dziękuję za oglądanie. Jan Łukaszewicz, krótko o sporcie.